Ale to nie koniec, to nie koniec. Spójrzcie, co się dzisiaj dzieje na tej maszynie. Kolejne 6 stówek właśnie zaczyna wpadać do naszego magicznego kosza. I uwaga. No, mam nadzieję, że macie kolejny pomysł. Tak jest. Ponad 1200 zł w koszu. Bardzo dobrze, no ale kto ma kolejne zwierzę? Zwierzę trzyliterowe, bez litery A w nazwie. Słuchajcie, wiem, że jest dosyć trudno w tym momencie, bo spójrzcie, większość tych zwierząt już podaliście, ja wam przypomnę. Byk, lew, tur, koń, kos, kot oraz jeż. No, ja na razie nie mam pomysłu na kolejne zwierzę. Te najprostsze zwierzęta typu kot, jeż czy lew, czy koń, one już zostały wypowiedziane. Nawet jeżeli zostały wypowiedziane te trudniejsze litera A. A w koszu z całą pewnością jest już ponad 1500 złotych. Słuchajcie, duże pieniądze do zabrania. Od razu pierwsze banknoty zaczęły się gromadzić w bardzo szybkim tempie i tak dzieje się cały czas. Z sekundy na sekundę trzeba sprawdzić swoją nazwę. A jak jesteśmy pewni, to szybciutko wybieramy numer. Spójrzcie. Spójrzcie, co się dzieje. Kumulacja coraz bliżej. Kto poda mi nazwę tego zwierzęcia? 3 litery.